Cześć słodziaczki, hej, witajcie na kanale Redhead. Odzywam się do Was po dosyć długiej przerwie. Miałam strasznego lenia, nie miałam siły, ochoty, w zasadzie nic nagrywać, ale wyprzedaże trwają w najlepsze, a więc dzisiaj przychodzę do Was z filmem z wyprzedaży, a konkretnie z rzeczami z H M. E, Także zapraszam Was do oglądania dalej, jeżeli jesteście oczywiście zaciekawieni, zainteresowani, co tym razem Redhead wyczaiła. Mam tutaj przed sobą kilka paczuszek i szczerze mówiąc są nieduże. Ta jest chyba największa, a to dlatego, że nie robiłam jednego dużego zamówienia, ponieważ rzeczy, które mi się podobały, aktualnie były niedostępne, a więc jak się dana rzecz pojawiała, to po prostu od razu ją dodawałam do koszyka, kupowałam i nie zwlekałam, dlatego mam tutaj kilka paczek. Wszystkie je w tym momencie otwieram i pokazuję Wam ciuchy oczywiście, no bo jak żeby inaczej w haulu ubraniowym. Ok, paczki otwarte i zaczniemy ten haul od dwóch takich samych sukienek, które różnią się między sobą tylko i wyłącznie kolorem. Tak, dobrze usłyszeliście, będą to dwie takie same sukienki, powiem Wam więcej. Trzecią, taką samą sukienkę mam właśnie na sobie. Dlaczego zamówiłam kolejne i to aż dwie? Ponieważ ta sukienka strasznie dobrze mi się sprawdza. Nie wiem, czy można powiedzieć strasznie dobrze mi się sprawdza. Po prostu sprawdza mi się, jest świetna, pięknie podkreśla kształty, pięknie układa się na sylwetce, jest przewygodna, nie jest za krótka, bo to jest długość midi. Poza tym ma taki piękny, serduszkowy dekolt, dekolt w serduszko, może tak bardziej po polsku będzie to brzmiało lepiej. Także mam sukienkę w kolorze czerwonym i ja na nią tak długo polowałam, nie zdajecie sobie sprawy, pojawiła się w rozmiarze X S, ponieważ ja całkiem niedawno temu troszkę schudłam i zauważyłam, że w H M-ie takie bardzo elastyczne rzeczy są na mnie dobre właśnie w rozmiarze X S. To jest niesamowite dla mnie, bo rozmiar X S nosiłam ostatnim razem chyba w gimnazjum i to jak miałam problemy z odżywianiem swoim i ogólnie z różnymi takimi, zresztą nie chcę o tego wspominać, to straszny czas i wcale nie jestem dumna z tego, że teraz noszę rozmiar X S w H M-ie, bo to wiecie, rozmiar rozmiarowi jest nierówny. Zauważyłam, że H M ma po prostu troszeczkę te rozmiary zaniżone, zawyżone, zaniżone, zaniżone. Tak, że rozmiar jest zaniżony, ale pasuje na kogoś większego. Także czerwona sukienka identyczna. Zaraz Wam pokażę, jak ona będzie wyglądała na sylwetce. No piękna. Niesamowicie podoba mi się ten dekolt w serduszko. Podobają mi się tutaj te przeszycia. E, pięknie to wygląda, taki gorsetowy vibe. Bardzo mi się to podoba. Elastyczna, prążkowany materiał, super jest. Ja ją kupiłam mm, ostatnio za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych bodajże. Rozmiar X S i już Wam mówię też skład materiału.
Wybaczcie, że dzisiaj mogę troszeczkę <clears throat> chrypieć, ale wychodzę z choroby oczywiście, no bo ja ostatnio cały czas choruję, także dla mnie to nie jest nic nowego, ale od razu Was przepraszam, bo to może denerwować. siedemdziesiąt procent wiskozy, trzydzieści procent poliamidu, słuchajcie. Także super też materiał. Jestem zachwycona, że jest siedemdziesiąt procent wiskozy w tym. Super. Także taka sukienka w czerwieni i od razu Wam pokażę jeszcze tą trzecią, drugą w sumie, jeżeli chodzi o ten haul, ale trzecią. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Taka bordowa, no ten kolor po prostu jest przecudowny. Przepiękny jest, taki głęboki, bordowy, burgundowy odcień, śliczna jest. Też jest w rozmiarze X S. A, jest metka od razu informująca o składzie, a ja szukałam metki wewnętrznej, także brawo ja, brawo Justyna, brawo Redhead, świetnie, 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 oby tak dalej, to wow, dobra. Wskakuję w te sukienki i się Wam pokazuję, a Wy piszcie w komentarzach, którą z nich e, powinnam sobie zostawić, która z nich według Was jest lepsza, bo wydaje mi się, że dwóch chyba nie zostawię. No to by było too much, nawet dla mnie. Okej, i jestem w czerwonej sukience, która mnie zachwyca. Zachwyca mnie tak samo jak ta zielona. Prześliczna jest, pięknie się układa na sylwetce, pięknie ją podkreśla. Nawet na moim mikrobiuście wygląda w porządku, chociaż tutaj się jeszcze coś marszczy, trzeba ją dobrze ułożyć. Ach, ten mój biust, nie wiem, nie wiem po prostu co ja z nim pocznę, co ja z nim mam. Ale i tak go lubię, także <laughs> spokojnie, żeby nie było, że narzekam. Nie, ja go bardzo lubię. W każdym razie sukienka jest piękna, przepiękna i wydaje mi się, że nie będę się do Was odzywała, <laughs> nie będę się do Was odzywała w tej burgundowej, tylko po prostu na przebitkach, nawet w tym momencie możecie ją zobaczyć, jak wygląda i możecie oczywiście śmiało pisać komentarze, czy zostawić burgundową, piękną, czy tę czerwoną. Obie sukienki bardzo mi się podobają, piękne są, naprawdę bardzo kobiece, ale też bardzo wygodne, bardzo komfortowe. Nie trzeba bać się podnieść nogi, że, że nam się coś odsłoni, jak teraz wiadomo w tych sieciówkach są bardzo krótkie rzeczy. Tutaj mamy długość midi, bardzo elastyczny materiał, który nie krępuje ruchów. Super, naprawdę super. Jeszcze Wam się pokażę, jak to wygląda, jeżeli chodzi o całość. Idealna długość, piękna, po prostu piękna. Czuję się po prostu mega kobieco w tej sukience i o to chyba chodzi. Jeżeli taki ciuch, jeżeli jest ciuch, który sprawia, że czujemy się jak milion dolarów, który dodaje nam kobiecości i takiej pewności siebie, to chyba o to chodzi. Także tak, taka sukienka piękna.
Okidoki, to może kolejną rzeczą, którą sobie omówimy, będzie zielona sukienka. Dzisiaj jestem ubrana cała na zielono, także zielona sukienka aż mi się pcha w ręce, żeby ją omówić. Jeżeli nie wiecie, ja uwielbiam kolor zielony, zwłaszcza w ubraniach, to jest mój kolor po prostu. Także taka zielona sukienka, od razu Was też przepraszam za odgłosy w tle. Jeżeli słyszycie krople deszczu na szybie albo hałaśliwy, bardzo głośny wiatr, to to nie jest moja sprawka oczywiście, to jest sprawka pogody. Przyznam się szczerze, że bardzo mnie to dzisiaj dekoncentruje. Mam nadzieję, ogromną nadzieję, że Wy tego nie słyszycie, tych hałasów za oknem, ale kto wie. Także od razu przepraszam, bo nie chcę, żebyście czuli jakiś dyskomfort oczywiście. Dobra. Zielona sukienka. Zielona sukienka o długości mini, która ma takie dzwoniaste rękawy dosyć długie, to znaczy one są ogólnie długie, ale wydaje mi się, że będą nachodziły na dłonie, o to mi chodzi. Długość mini, prążkowany materiał i z tego co czuję, nawet, nawet nie muszę po prostu jej rozciągać, jest bardzo elastyczna. Widzicie to? Niesamowicie. Jaki ja wzięłam jej rozmiar? S. O kurczę. Mam nadzieję, że będzie na mnie dobra, zwłaszcza w biuście, bo jak widzicie na załączonym obrazku, no u mnie jest biednie z tym, biednie, bida po prostu. W biodrach nie jest źle, w biodrach mam, ale w biuście nie mam, więc obawiam się, że rozmiar S może być trochę za duży w biuście właśnie na mnie. No ale zobaczymy. Mam też tutaj informację, że tutaj mamy pięćdziesiąt pięć procent poliestru, także zaraz sprawdzimy też, co mamy dalej w tym składzie. I sukienka nie była droga, ponieważ ona kosztowała chyba niecałe siedemdziesiąt złotych na wyprzedaży, jakoś tak. I co my tu mamy, jeżeli chodzi o resztę materiału? pięćdziesiąt pięć procent poliestru, to wiadomo, dwadzieścia trzy procent wiskozy i dwadzieścia dwa procent poliamidu, także jest wiskoza, ale ogólnie jeżeli chodzi o materiał, już nie jest tak pięknie, jak było w przypadku dwóch poprzednich sukienek. Tak czy siak sukienka mi się bardzo podoba, jeszcze ma fajny dekolt, nie zwróciłam na niego uwagi. Taki jakby trochę kwadratowy, ale nie do końca. Ciekawy kształt, bardzo ciekawy. Dobra, nie rozgaduję się dłużej, wskakuję w tę kieckę i się Wam pokazuję. Sprawdźmy, jak będzie wyglądała na mojej sylwetce. I wskoczyłam w zieloną sukienkę i jest prześliczna. Ona jest trochę luźniejsza, zwłaszcza na górze, ale wydaje mi się, że taka może być, że ona ma mieć w sumie taki vibe, nie musi być super obcisła, także nie przeszkadza mi, że tutaj troszeczkę się gdzieś tam marszczy. Rękawy ma obłędne, super są te rękawy, takie długie i tak nachodzą na dłonie, bardzo lubię tego typu rękawy. Super jest, naprawdę fajna, bardzo mi się podoba. Wiem, że ona jeszcze była w innych kolorach, była w kolorze takim beżowo-kamiennym jakby i nad nią też się zastanawiałam, ale chyba jednak zieleń w moim przypadku wygrywa, ponieważ ja jestem bardzo blada, także takie bardzo jasne, beżowo-kamienne kolory na pewno, na pewno, na pewno by do mnie nie pasowały, w ogóle bym wyglądała jak Jak, no, nawet nie chcę mówić jak źle, <laughs> po prostu źle. A ta sukieneczka jest super. Tak wygląda z boku. Piękna jest, bardzo mi się podoba. Z tyłu myślę, że też fajnie leży. Ekstra. Dajcie znać, co o niej myślicie. Ja, jak to ja mówię, jestem w zachwycie. Wow. I kolejna rzecz, którą sobie omówimy, to czarna, klasyczna spódniczka, która ma rozcięcie gdzieś tutaj z jednej strony na udzie. Bardzo mi się ta spódnica spodobała, ponieważ ona jest bardzo uniwersalną rzeczą. Rzeczą, która będzie pasowała do wszystkiego, czy do koszul eleganckich, czy do bluzek mniej eleganckich, czy do luźnych swetrów. Bardzo uniwersalna rzecz. Ona ma gumkę w pasie, także się dobrze dopasuje w talii. I ona była bardzo tania, bo kosztowała trzydzieści pięć złotych, niecałe trzydzieści pięć złotych. Także super. Mam ją w rozmiarze S. I już sprawdźmy, jaki ona ma materiał w sobie, bo jestem też bardzo ciekawa tego. Sprawdźmy. sześćdziesiąt osiem procent wiskozy, dwadzieścia siedem procent poliamidu i pięć procent elastanu. Także moi drodzy, fantastyczna perełka. Mam nadzieję, że będzie na mnie dobra, że będzie się dobrze układać. Jeżeli tylko tak będzie, to to jest rzecz godna polecenia, bo jest tania, ma fajny skład i jest klasyczna, bardzo uniwersalna. Także sprawdźmy, jak będzie na mnie wyglądała. Ok, i wskoczyłam w czarną spódniczkę. Tutaj poprawiam rękawy przy koszuli, żeby to jako tako wyglądało. I powiem Wam, że spódniczka jest naprawdę w dechę. Naprawdę jest piękna. Nie wierzę, po prostu nie wierzę, że ona kosztowała trzydzieści cztery złote z groszami. Ona jest wykonana z naprawdę fajnych materiałów. No naprawdę jest śliczna i pięknie leży. I do białej koszuli pasuje. I będzie pasowała, tak jak powiedziałam, do swetrów. Naprawdę super. Naprawdę. Bardzo uniwersalna rzecz. I mam w sobie coś takiego, że mam nadzieję, że szybko się nie zniszczy, bo, bo naprawdę mi się mega, mega podoba. Super jest. Bomba. Naprawdę bombowa spódniczka. Może jest troszeczkę krótka, dla kogoś może być za krótka. Akurat to jest długość, którą ja bardzo lubię. Ja nie mam problemu, żeby pokazywać swoje nogi i, i, i mi to pasuje. Także co kto lubi, tak? Zdaję sobie sprawę, że ktoś może powiedzieć, że za krótka, że wygląda bardzo nieestetycznie, że jestem za stara na taką długość, ale ja taką lubię. Także pozdrawiam. I kolejna rzecz z wyprzedażowych zamówień z H M u to spódniczka, ale nie byle jaka spódniczka. To spódniczka w, uwaga, wężowy wzór.
I jeżeli mnie znacie, to na pewno doskonale o tym wiecie, że ja nie przepadam za zwierzęcymi wzorami na ciuchach. Zawsze mam wrażenie, że to jest troszeczkę tandetne, e, takie kiczowate i tak dalej, i tak dalej. Ale akurat ta spódniczka mi się bardzo spodobała, więc ją zamówiłam. Wydaje mi się, że będzie pasowała do koszuli białej, takiej klasycznej, czy do zwykłej bluzki. No bardzo oryginalny ciuch, e, ciuch, który przykuwa uwagę, ale ten wzór nie jest kiczowaty. Takie mam wrażenie, że jest naprawdę ładny. No jak widzicie, spódnica jest krótka, ma zamek błyskawiczny w centralnej części, atrapy kieszeni z przodu i jest naprawdę ciekawa. Też materiał, z którego jest wykonana, jest bardzo dobry jakościowo, takie mam wrażenie. Jest bardzo miły w dotyku, skóropodobny, ale taki porządny, taki solidny. Fajnie. Mam ją w rozmiarze trzydzieści sześć. Ona na wyprzedaży kosztowała pięćdziesiąt cztery złote z groszami. Dobrze to zapamiętałam, tę cenę i szukam właśnie metki ze składem. Czy ją znajdę? Dowiemy się w następnym odcinku. Wybaczcie, dzisiaj po prostu pajacuję za bardzo. Tkanina wierzchnia sto procent poliester. Pokrycie poliuretan, podszewka pięćdziesiąt sześć procent poliestru, czterdzieści cztery procent wiskozy. Także taki mamy materiał, no niezbyt fajny, ale można się było spodziewać, że jeżeli skóropodobny, no to nic innego jak poliuretan to nie będzie. Także tak, taka spódnica, wskakuję w nią i się Wam pokazuję. I oto jestem w wężowej spódniczce, zwierzęcy wzór, mm, mrał. Chociaż to wąż, to w sumie s-, dobra, wariuję. W każdym razie spódniczka też bardzo mi się podoba i już wiem, że będę miała dzisiaj ogromny problem, żeby się zdecydować, co zostawić, a co oddać. Wszystkie te rzeczy nie mogą ze mną zostać, a tak się składa, że większość z tych rzeczy naprawdę mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba. Także jeżeli macie czas, macie chwilę, to pomóżcie mi w komentarzach, napiszcie, co na tak, a co zupełnie odpada, co na nie, bo, bo potrzebuję waszej pomocy po prostu, bo ja nie wiem, po prostu ja nie wiem, no. Ale spódnica jest super, bardzo fajna, dosyć komfortowa, chociaż przyznam, że ta czarna była wygodniejsza, bo materiał był bardziej elastyczny i ona też nie była tak dopasowana. Ta spódnica jest obcisła, ona dobrze przylega i chyba jest jednak krótsza niż ta czarna. Albo są podobnej długości, ale w przypadku czarnej, przez to, że była luźniejsza, nie miałam takiego lekkiego, od razu mówię, lekkiego dyskomfortu, a tutaj czuję coś takiego, że no nie wiem. Nie wiem, czy jednak nie jest za krótka. Tak, tutaj Wam przyznam rację. W każdym razie spódnica jest super.
I jeżeli na przykład jesteście niższe, bo ja mam metr siedemdziesiąt, a podoba Wam się ta spódniczka, to myślę, że możecie śmiało w nią celować, bo jest naprawdę super, nie jest zbyt droga, a naprawdę robi robotę. Wydaje mi się, że przy stylizacji, w stylizacji w zasadzie, w której ta spódnica się znajduje, to naprawdę ona gra pierwsze skrzypce i jest piękna po prostu, super jest, bardzo mi się podoba. No. Tylko kurczę, nie wiem, czy jednak nie za krótka. No muszę się zastanowić. Możecie mi napisać, czy za krótka, czy nie. Ale jest super. I taka fajna w dotyku, jakbym miała naprawdę coś skórzanego na sobie. Fajne. I przedostatnia rzecz na dzisiaj to sukienka o kroju marynarki. I jak wiecie, ja kocham sukienki właśnie w takich krojach. Uwielbiam, jak sukienka przypomina krojem marynarkę. Mam zawsze takie skojarzenie, że to jest ubranie pożyczone z szafy partnera, przewiązane na przykład paskiem i jest w tym trochę męskości, trochę kobiecości, takie przełamanie, no uwielbiam ten vibe. I zamówiłam sukienkę o kroju marynarki z H M u. I jestem lekko zawiedziona, może nawet bardzo, ponieważ jest to sukienka w kratę, jak widzicie. Ogólnie krój jest bardzo ładny, bo jest ładnie wytaliowana. Tutaj podkreślona jest talia, sukienka jest krótka, ma kieszenie. No właśnie, zaraz przejdziemy do tych kieszeni. I wszystko wydawałoby się na pierwszy rzut oka ok. Natomiast tutaj już widać, że ona nie ma podszewki. I kiedy ją sobie rozepniemy, to mamy dyndające kieszenie, jak w ciuchach z Shein, nie wiem, z AliExpress, jak w jakichś totalnych chińskich, kiepskiej jakości ubraniach. I ja nie mówię, że w H M-ie, czy w Zarze, czy w sieciówkach mamy po prostu super jakość i ciuchy w ogóle są szyte w naprawdę w super warunkach. Wiadomo, że nie. Wiadomo, że te ciuchy też powstają w większości w krajach azjatyckich i w ogóle. Ale jednak kiedy decydujesz się kupić sukienkę na wyprzedaży za sto cztery złote, bo ona tyle kosztowała z groszami, to liczysz na to, że to będzie jakość. Nie liczę na to, że będą dyndające wewnątrz kieszenie. Nie wiem jak wam, ale mi się to bardzo nie podoba. No od razu miałam skojarzenie z AliExpress, jak się coś zamawia, wiecie, rzeczywistość kontra to, co było w sklepie online. No i tutaj mam ten sam problem. Także nie dosyć, że materiał lichy, bo mam informację, że to jest dziewięćdziesiąt osiem procent poliestru. Wykonanie liche i sto cztery złote na wyprzedaży. Jestem bardzo ciekawa, ile ta sukienka kosztowała przed wyprzedażą.
No, czuję się dziwnie, czuję się słabo, mam wrażenie, że dałam się po prostu mm, nabrać i nabić w butelkę i czuję się po prostu słabo. Rozmiar S i tyle, tyle w temacie. Zakładam ją, przymierzam, ale jestem prawie pewna, no, no jestem pewna, że ją zwrócę po prostu, bo ja wiem, że te kieszenie są wewnątrz i że ich nie widać, ale no jest to słaba jakość po prostu, no i poliester. Nie. I wskoczyłam w sukienkę o kroju marynarki, założyłam nawet do niej takie kozaczki brązowe. Wydawało mi się, że będą fajnie się z nią komponować. Jestem w tej sukience i wydaje mi się, że szału nie ma. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy jestem do niej już tak bardzo negatywnie nastawiona i tak bardzo mnie zawiodła wszystkim w zasadzie, że, że, że już nie potrafię na nią spojrzeć z innej strony, że tak powiem. Ale nie. Niby jest dobrze wytaliowana, niby się dobrze układa, ma dobrą długość, bo nie jest za krótka, to też trzeba przyznać. Ale, ale nie, no po prostu ja cały czas, słuchajcie, widzę te dyndające pod spodem kieszenie i gdyby ktoś wiedział, co jest pod spodem, i nie mówię tutaj o moim biuście, chociaż może trochę też, gdyby widział te kieszenie, no to by się załamał. Takie mam wrażenie, no to nie jest ciuch, który jest wart sto złotych. Takie mam wrażenie, że taką marynarkę y, takiej jakości, tak uszytą, tak wykonaną można kupić właśnie na AliExpress za czterdzieści złotych, czy na stronie Shein też za jakieś grosze. No, no nie wiem, no nie, nie czuję tego, po prostu nie czuję tego. Możecie napisać, co o niej myślicie. No, zdaję sobie sprawę, że nie jest y, y, brzydka, tak? No, no, jest ciekawa. Jak ktoś lubi sukienki o kroju marynarki, to jak najbardziej na pewno się y, taka sukienka może mu spodobać. Ale nie. I widzicie, lampa mi świeci, a ja już czuję się cała nagrzana, rozgrzana i zaraz zacznę się pocić, także muszę ją zdjąć. Chyba nie. No nie, nie chyba. Nie, po prostu nie. I ostatnia rzecz na dzisiaj to sukienka swetrowa, ciężka, gruba, w kolorze orchy, taki piękny odcień brązu, trochę pomieszany ten brąz z żółcią. Taka oto sukienka, bardzo mi się podoba i wydaje mi się, że będzie super pasować do koloru moich włosów. Chociaż ja nie przepadam, kiedy rzeczy, ubrania mają golfy czy półgolfy. Zawsze mam wrażenie, że to mnie dusi i jest mi niekomfortowo. No ale zobaczymy, bo sukienka mi się bardzo spodobała, jest krótka, jest cieplutka, przynajmniej na taką wygląda. I ona ma też bardzo podobne przeszycia, co sukienka, którą mam na sobie, co sukienki, które omawialiśmy sobie na samym początku tego filmu. Ja bardzo lubię tego typu przeszycia, to sprawia, że ciuch jest ciekawszy. Super, naprawdę super, fajnie to wygląda. Mam ją w rozmiarze S, tak?
Tak, <laughs> nie chciałam Was skłamać. Kosztowała przed wyprzedażą sto sześćdziesiąt cztery złote. Ja ją kupiłam dokładnie za sto złotych mniej. Także myślę, że spoko. No i zaraz sprawdzimy, jaki to jest skład, bo podejrzewam, że będzie bardzo średni, jak nie bardzo słaby. Także też trzeba będzie przemyśleć, czy ją sobie zostawię, czy nie. Czekajcie, szukam i szukam i szukam, się metki złączyły. pięćdziesiąt cztery procent poliestru, czterdzieści jeden procent akrylu i pięć procent wełny. Jest trochę wełny, jest mnóstwo akrylu, no i jest mnóstwo poliestru, też licho. Ale no nie wiem, zobaczę, jak się będę czuła w tej sukience, czy będzie dobrze się układała i ogólnie czy będzie spoko. Muszę to przemyśleć, a Wy możecie mi doradzić w komentarzach, czy ją sobie zostawić, czy nie, czy wygląda dobrze, czy nie i te sprawy. Tak. I jestem w ostatniej sukience i czuję się w niej bezkształtnie. Spodziewałam się, że to będzie jedna z fajniejszych sukienek w tych zamówieniach, z tych całych zamówień, a jednak się przeliczyłam i chyba trochę zawiodłam. Wyglądam jak pudełko. <laughs> Takie mam wrażenie, że, że ta sukienka robi ze mnie pudełko. Że ta sukienka jest dla osoby, która ma duży biust, albo przynajmniej większy niż ten, co ja mam. No na biuście wygląda moim zdaniem fatalnie. Tutaj się też po prostu już czuję niekomfortowo. Ten półgolf czy golf, nie wiem do czego się to kwalifikuje, już mnie dusi, już mi przeszkadza, jest niewygodnie. Długość jest spoko, materiału tutaj w talii jest za dużo, w ogóle z tyłu się robi jakieś takie dziwne coś. Taki odstający materiał od ciała. Gdyby było mniej materiału, byłaby wytaliowana, to możecie zobaczyć, wyglądałaby o wiele lepiej. Nawet ten mój mały biust już by się w niej gdzieś tam odnalazł i byłoby spoko. A przez to, że nie jest taliowana, jest luźna, to jakoś tak nie wiem. No, rozczarowana jestem. Naprawdę, kolor fajny, pasuje mi do włosów, do mojej takiej jasnej karnacji, ale no nie, też do tych kozaczków fajnie pasuje ta sukienka moim zdaniem. Fajnie to wygląda właśnie, mm, coś takiego miałam w głowie, jak ją zamawiałam, że do kozaków można ją nosić i, i tego typu szmery bajery. Wow, do kozaków można ją nosić, odkryłam Amerykę. Do tego typu kozaków w takim kolorze. No ale nie, no po prostu nie. Chyba, nie, no, nie ma chyba, no po prostu skoro czuję, że coś jest nie tak, a tutaj jest masa rzeczy nie tak, no to nie ma się nad czym zastanawiać i po prostu odsyłam. I kochani, to na tyle. To wszystkie ciuchy ze sklepu H M, które zakupiłam na wyprzedaży. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co Wam się dzisiaj podobało, a co niekoniecznie. Pamiętajcie, że linki do omawianych w filmie rzeczy znajdziecie w opisie filmu. I żegnam się. Dziękuję Wam za uwagę. Ślę moc buziaczków, trzymajcie się i do zobaczenia oczywiście w następnym filmie. Pa, pa!